Na dół.
Już idę, mamo. Matko jedyna. No co tam chciałaś?
Przeprowadzamy się do mojego narzeczonego. Pakuj się.
Ale ja mam tu przyjaciół.
Ale ja mam to w dupie.
No ja pierdolę. Dobra, pakuję się.
Mia, jedziemy, chodź.
O kurwa, ale chata.
Mia, słownictwo.
Przepraszam, no.
Cześć, kochanie, cześć, Mia.
Cześć.
Siema.
Mia!
Spokojnie, kochanie, nic się nie stało. Mia, idź do salonu, poznasz moich synów.
Elo!
Siema.
Spierdalaj.
Aha!
Blaze, kurwa, bądź milszy i ją przeproś.
I przeproś ją. Myśli Blaze, o kurwa, ale ona jest śliczna, zostań matką moich dzieci.
Blaze, słuchasz mnie?
A tak, tak, sorry młoda.
Myśli młoda?
Dobra, ja jestem Leo, jak coś.
Ja Blaze, ale to już chyba wiesz.
Ta. Ja jestem ja...
Zaprowadzę cię do pokoju.
A ty od kiedy taki miły?
Młoda. Dobra, to chodź.
Yo no quiero perderte, tú eres mi buena suerte, mi polvo mágico, soy
To twoje?
Tak.
Okej, zaniosę ci do pokoju.
No chciałbyś, kurwa, myślisz, że sobie nie poradzę? Śmieszne.
Chodź i nie marudź, kurwa.
To ja nigdzie nie idę.
Chciałabyś, kurwa.